Siemaneczko, witam ja was bardzo serdecznie i serdecznie. Ja jestem Skilled Pear. Jak niektórzy pewnie wiedzą, dzisiaj postanowiłem, że nagramy jak oceniam... Nie, nie oceniam. <laughs> Nagramy jak sprawdzamy cheaterów, szukamy cheaterów w Counter Strike Global Offensive. Zobaczymy, czy nam się uda kogoś znaleźć, będę oceniał. Może na początku jedno demko, zobaczymy, czy wam się to spodoba. A więc do dzieła, lecimy, demko pobrane. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nadzór, tak. Zobaczymy, czy znajdziemy jakiegoś cheatera, kurde. Mam nadzieję, że tak, że znajdziemy. Będzie gość odpalony, będzie strzelał w głowy wszystko. <laughs> No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ładowanie demka. No, a więc nie wiem, może niektórzy z was zauważyli. Mam nową kamerkę. Zajebista, okej. Okej. Scout, no. Dużo osób twierdzi, że to jest broń cheaterów, <laughs> aczkolwiek ten gość na pewno nie jest odpalony. Czekaj, mogę zobaczyć statystyki? 34, 1 po 9 rundach? What the fuck? Serio? <laughs> Okej. Odpalimy sobie tę konsolkę. Będziemy przyspieszali jak coś, ale... Halo, gdzie jest mój kursor? <laughs> Halo. Ja nie wierzę, co się tutaj... Nie no go... Jeszcze ma aima jakiego. O, zdołali go zabić, no. Jestem pełen podziwu w sumie. Czekajcie, halo, gdzie jest mój kursor? Jest, a tam go nie widzę, no okej. Z autoszmaty.
Say what?
Gość jest szalony. Jest... <laughs> Przy ściany głowy w ogóle mu wchodzę, że nie wiem, czy się nie dziwią. O. <laughs> Halo, ja w to nie wierzę, co gość gra. <laughs> Patrzcie, co on robi w ogóle. Ja nie wierzę. 3, 4, 4 głowy przy tym. Nie wiem, szczerze mówiąc, ja już mógłbym zakończyć to demko. Już mógłbym zakończyć to demko i <laughs> po prostu nie wiem, czy tak też nie zrobić w tym przypadku, wiecie. Że przyspieszyć, bo gość jest no po prostu... Co? Co on próbuje, widzicie? Gdzie on próbuje? Co gość, kurde. Nie mam pytań, po prostu nie mam pytań, co gość gra. Patrzcie znowu.
Jest niemożliwy, gość. Jest niemożliwy. Nie dość, że ta gra. Czekajcie, jeszcze raz muszę zobaczyć te jego statystyki. Czekajcie, ostatni raz. I przewijamy, no bo to jest bez sensu. 45 do 2 w ogóle, że gwiazdki. Ktoś mu zabrał gwiazdki, dwie. 10 gwiazdek, ma 45 do 2. To jest jakaś masakra, dobra. Gość po prostu... Gość dobrze się bawi. Przyspieszamy to na maksa, bo to nie ma najmniejszego sensu. A może pistoletówce zobaczymy? O, zabili go na pistoletówce, no proszę, proszę. Wiecie, znowu z pistoletem zaraz zobaczymy. Czy tu nie ma co <laughs> zrobić, bo gość... To, co gość robi, to po prostu jestem w szoku, nie? Bany chopa jeszcze ma, patrzcie. Skaczę sobie. Pyk. Jaki aim, patrzcie na to teraz. Czekajcie. Nie widzę teraz. Ale on przy ścianie tak próbuje, z USPK. Dobra, czekajcie, teraz. O! I w tym momencie był ten aim. <laughs> Ja, gość jest niesamowity po prostu. To jest jakaś masakra, co ten gość stworzy. Ja, to jest bez sensu w ogóle, 15. Dobra, a więc może dwa demka ocenimy w sumie, skoro tak. A, muszę wyłączyć tą, okej. Tutaj, Griffin, no, 3, 0. Wspomagacze powiedzmy, że tak, kurde. Ja nie wierzę, co to było. Widzicie to? Oceniamy drugie chyba demko, co nie? Lecimy z drugim demką, mam nadzieję, że zaraz się pojawi. Jak się nie pojawi, to obetniemy ten odcinek. Zrobimy cięcie. I po tym, co się stało, powiem wam szczerze, że ja chcę więcej tego, ja chcę więcej. No dawać, gdzie to jest? Halo. <laughs> No, witam ponownie po ostatnim ziomeczku, który tak ostro poleciał. Pomyślałem, że przecież właśnie mówiłem, że trzeba nagrać drugi ocenić, bo to jest masakra, co się dzieje, więc oceniamy drugie demko, drugi nadzór, zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że tamten gość zostanie takiego bana, że zmieni konto i zacznie przemyśli to wszystko i zacznie grać normalnie, wiecie, ja wierzę w niego. Naprawdę, ja wierzę, że on przemyśli to, co robił. Okej, wszystko widzimy, patrzcie. Scout, nie, awp, tym razem awp. Na razie nie widać, żeby gość specjalnie coś grał, więc zobaczymy. Schowam pod kamerkę, myszkę na razie. Zobaczymy jego status. 11-1 wygrywają. Tam ci wygrywają, czemu on jest zgłoszony w sumie? 5-12 ma, więc no, chyba że się odpali, a zaraz zobaczymy. No, <laughs> niespecjalnie na razie to widać. <clears throat> Aczkolwiek może ten pan coś nam pokaże jeszcze. O, flash. Taki magik poleci.
Nie no. Już terroryści podchodzą. Mogę mapę zobaczyć jakoś? Ale kurde, jak to już obok są. W ogóle on... Myślałem, że troluje. Ale nie. Zobaczmy, co pokaże. Nie, no nie wiem, ten przeciwnicy powiedział pewnie tak, strzelałem, tak zobaczymy, kto u nich jakie statystyki ma. No, jakoś niespecjalnie, ale... Zobaczymy dalej, co pokaże ten gość. Na razie to powiem szczerze, że tak średnio. <laughs> Tak średnio pewnie dobra wychyla. Ale dziwnie gra gość, naprawdę. Znaczy, nie wiem, albo on jest jakąś słabą rangą, albo kupił konto, albo nie wiem, o co chodzi, bo tak dziwnie gra. Tam ci tak szybko go zabijają, tak, a on tak naprawdę. Uuu, to było dobre. To było dobre. No, Deagle, ale super. <laughs> Postrzelam sobie, a co? Albo nie, albo nie. Albo jednak tak. <laughs> No niezdecydowany na pewno gość jest. Dobra, przyspieszymy może to, bo patrzę, że wolno im idzie. A on w ogóle gość jest przed B, więc chociaż może tutaj. Nie, poleci tam. O. Nie. Nie wiem, co on odwala w ogóle. O, czekaj, tu widzę gościa. O, head. Dobra, myślę, że to nie był cheat, to gość po prostu. Tu na pewno nie będzie nic się działo. Przeciwnicy. Przeciwnicy dziwnie grają, patrzcie, dwóch na poleciało. Nie, przeciwnicy, kurde. Ładnie grają. O, dobra, on tu nie ma nic. Na longiem wszyscy się wysypali. Dobra, ten tutaj, tutaj. Na blisko. Nie sprawdził nawet, no to nie. WH to raczej ten pan nie ma. Usłyszał go, to jest nic prostszego. W tym momencie ten gość po prostu zwalił, chciał może... Nie wiem, co on zrobił. Co on robi? Troluje grę. Chyba, żeby zabił w tym momencie kogoś, to bym był w szoku wielkim. Ale nie. Dalmatyńczyk w ogóle, bo gra gość... W ogóle, czy on ma takie szybkie sterowanie? Spowolniony teraz jest, tak, Maxa? O, tak szybko strzela. Dobra. Nie no, co ten człowiek robi? Czyżby się poddał? Ale no, oni i tak wygrywają w miarę. W sumie z 2 na 2 zostało, ale on tutaj... O, zaczął grać. Aha. No i wygrali grę. W sumie gość stoi na respie cały czas. O, nie widziałem tych strzałów. Ciekawe, czy trafił. Czy pewnie nie. Będziemy tutaj sobie tak o. Jeden. Jeden. Tu nikogo nie ma, więc w sumie czwórkę można powiedzieć. Tak, on jest na B samo niż na wjechali. Paka. Paka też wjechała. Okej. Dobra, zobaczymy, co oni tu pokażą. Też wątpię, gość po prostu nie wiem. Nam to może mu się udało, ale nie wiem, w sumie nawet nie wiem, za co został zreportowany tak naprawdę do tej pory, póki co, nie? Zobaczymy. Co to było? No ten Knight to tak średnio bym powiedział 2 <laughs> na 10. O, AWP kupił. Czyżby? Wow, to był...
To było ładne. Ja jestem w sumie... Kałacha mam, ale od niedawna. Tak to gold 4 raczej 3, tak o. Więc w sumie dla mnie taka zagrywka to była... Nie wiem, w sumie ciężko mi ocenić, ale to może chyba gość jest dobry. Czy dobry? Do tej pory tak średnio mu szło. Tak naprawdę, ale... O, tutaj może być odpalanie, odpalanie. O nie, gra, patrzcie. Okej. Okej, zobaczymy, co dalej pokażę. Uuu, spudłował. Ucieka. A tam... Nie wiem, naprawdę nie wiem, za co go zreportowali. Nie mam pojęcia, nie rozumiem tego. Przez ścianę sprawdził, teraz dziwnie trochę, ale... Nie przesady. O. O kurde, nie weszło mu. Nie no, na razie póki co to spokojnie, gościu. Póki co gość gra normalnie dobrze. Normalnie dobrze gra. Znaczy dobrze, bo to jest takie dziwne, bo czasem się wydaje, że gra tak średnio, a czasem to naprawdę ładnie strzela. Chociaż nawet nie grasz tak dobrze, w tej AWP tak, nie wiem, no zaraz jeszcze ocenimy. W ogóle beka, że AWP zostawił i wziął sobie kałacha. Zobaczymy, może z kałacha jest taki kurde mistrz. No ale znowu przeciwnicy na szorcie są, tutaj jest zaraz. O. To było dobre w sumie, ale mi się wydaje, że ten żaden aim, tylko tak. No na razie tak, no dobra. Przeciwnicy, gdzie są przeciwnicy? Tu jest ostatni, tak? Tutaj ono. To ostatnie strzał naprawdę mu nieźle weszło. Kurde, nie wiem. I same głowy praktycznie. No właśnie, kurde, no nie wiem, mi się wydaje, że niewystarczające dowody, więc... No kurde, chociaż nie wiem, no ale... Jak wy byście zdecydowali, no? Jak wy myślicie? Napiszcie w komentarzach, ok? Ja biorę jednak nie. Biorę nie, gość po prostu. Biorę nie. Więc dobra. To by było na tyle. Myślę, że wam się podobało. Jak się podobało, to dajcie mi o tym informację jakąś. Zostawcie łapkę w górę, bądź komentarz, napiszcie coś, nie wiem, cokolwiek. Żebym wiedział, że wam się podoba. Żebyście chcieli może więcej takich odcinków z Overwatch. <laughs> Dobra, dzięki wielkie. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Do następnego, siemanko.